11 października. Wiadomości z Ukrainy. Siły obronne uderzyły w bazę magazynową Shaheed. Istnieje nadzieja na zmniejszenie liczby ataków Shahed w nadchodzących dniach. Siły morskie wraz ze Służbą Bezpieczeństwa Ukrainy zaatakowały bazę magazynową dronów kamikaze typu Shahediv. Znajdował się w pobliżu wsi Oktyabrsky w regionie Krasnodar w faszystowskiej Rosji. O tym informuje Sztab Generalny Sił Zbrojnych Ukrainy na swoim kanale Telegram. W bazie przechowywano około 400 dronów szturmowych. Sztab Generalny wyjaśnił, że zgodnie z wynikami obserwacji odnotowano celne trafienie w cel. Na terenie obiektu zaobserwowano wtórną detonację. Zniszczenie bazy magazynowej UAV Shahed znacznie ograniczy zdolność rosyjskich okupantów do terroryzowania pokojowych mieszkańców ukraińskich miast i wsi. Trwają prace bojowe nad celami wojskowymi najeźdźców, głosi komunikat. Przypomnijmy, że zeszłej nocy w obwodzie briańskim w Rosji zaatakowano arsenał z bronią. W magazynie przechowywano pociski z Korei Północnej i bomby naprowadzane z powietrza. Ponadto w zeszłym miesiącu ukraińskie wojsko zaatakowało rakietami i pociskami dwa duże arsenały w obwodzie twerskim w Rosji, a także ważny magazyn amunicji w obwodzie krasnodarskim. Drugi dzień płonie także terminal naftowy w Teodozji, który służył wojsku Federacji Rosyjskiej. Siły zbrojne Ukrainy wyeliminowały przełamanie okupantów w Wowczańsku. Rosyjscy okupanci dokonali niewielkiego i tymczasowego ataku na zakłady kruszyw w częściowo okupowanym mieście Wowczańsk, na granicy północnej obwodu charkowskiego. O tym informują jednocześnie ukraińscy obrońcy i blogerzy. Tak, kanał Telegramu CO jest z przodu? Pierwszy napisał: Wróg próbuje przeprowadzić działania szturmowe na terenie zakładu kruszyw. A dzień później zakłady kruszywa w Wowczańsku znajdują się pod kontrolą Ukrainy. Grupy szturmowe wroga zostały zniszczone. Porucznik Sił Zbrojnych Ukrainy o znaku wywoławczym Alex opisał sytuację bardziej szczegółowo na swoim kanale Telegramu Oficer w kilku postach. W fabryce kruszyw w Wowczańsku. W sumie na terenie zakładu znajduje się około 24 budynków, właściwie jeszcze więcej. Główne z nich znajdują się obecnie pod pewną kontrolą sił obronnych. W Wowczańsku orki naprawdę naciskają zarówno na obrzeżach miasta i w centrum stracono kilka stanowisk. Może w jakiejś oddalonej fabryce budowlanej i od razu weszliśmy ze szmatą. Orki, co wy robicie? Musieliście iść do zakładu kruszyw po szmatę, a potem dostać kasetę w twarz? Długo nie byli szczęśliwi. Znowu je wypalili z tych kilku budynków, jest tam szaro, napisał Alex.
Okupanci wkroczyli na Maksymilianowkę. W kierunku Pokrowskiego rosyjscy najeźdźcy nieznacznie zbliżyli się do częściowo zajętej wsi Maksymilianówka w obwodzie pokrowskim w obwodzie donieckim. Poinformował o tym autorytatywny krajowy kompilator map linii frontu i zespół ekspertów wojskowych Deep State. Zobacz zrzut ekranu swojej aktualnej mapy, na którym pokolorował utracony obszar czerwono-brązowym kreskowaniem i kropkowanymi liniami. Wcześniej terytorium to znajdowało się w szarej strefie aktywnych walk, która ostatecznie nie przeszła na stronę ukraińską, a jedynie się zawęziła. Obecnie interwencjoniści pewnie kontrolują nie więcej niż 20% osady od wschodu, Siły Zbrojne Ukrainy 40% od zachodu. Reszta jest w szarej strefie. Zełenski powiedział, kiedy wojna może się zakończyć. W nadchodzących miesiącach pojawi się realna szansa na skierowanie sytuacji w stronę pokoju na Ukrainie. Prezydent Wołodymyr Zełenski powiedział to w Dubrowniku w Chorwacji podczas przemówienia na trzecim szczycie Ukraina-Europa Południowo-Wschodnia. W październiku, listopadzie i grudniu mamy realną szansę na skierowanie sytuacji w stronę pokoju i długoterminowej stabilności. Sytuacja na polu walki stwarza okazję do dokonania takiego wyboru, wyboru na rzecz zdecydowanych działań, aby zakończyć wojnę nie później niż w 2025 roku, powiedział prezydent. Wcześniej Zełenski ogłosił dokument o zakończeniu wojny i nazwano to podstawami pokoju. To on może wypełnić lukę pomiędzy obecną sytuacją a pomyślnym odbyciem szczytu pokojowego. Dla nas jest to plan zwycięstwa. Dla każdego z waszych krajów jest to plan niezawodnej stabilności. Kiedy plan zostanie w pełni wdrożony, Rosja straci zdolność do zagrażania Europie, zapewnił prezydent Zełenski. Wołodymyr Zełenski dodał, że pierwszy punkt planu zwycięstwa dotyczy tego, czy uda się przezwyciężyć problem braku pewności geopolitycznej w Europie. Jego zdaniem bez tego pokój nie jest możliwy i dlatego zaproszenie do NATO i przyszłe członkostwo Ukrainy w sojuszu to realne kroki w tym kierunku. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.